Hej, hi, hello, witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj Wam chcę pokazać, jak zrobić takiego pięknego oto aniołka. Wczoraj go właśnie, czy tam przedwczoraj go wymyśliłam sama, więc myślę, że Wam się spodoba. Lubię bardzo właśnie takiego typu, bardzo, bardzo ażurowe właśnie aniołki i to będzie nasz aniołek. Za chwilę Wam powiem, jaką on ma wysokość. Wysokość ma około ośmiu centymetrów. osiem, zależy od tego, kto jak tam sobie go wykrochmali, osiem do dziewięciu centymetrów. Od razu powiem, jak go krochmalić. Ja wzięłam kawałek butelki i na tą butelkę właśnie włożyłam tutaj sobie tego swojego aniołka i resztę poprzyczepiałam na właśnie styropianowe, wcześniej owinięte oczywiście właśnie styropian, szpilkami z apteki, nierdzewkami i popsikałam tylko, słuchajcie, lakierem. Popsikałam lakierem, gdy już wyschło, dopiero wtedy, bo oczywiście wcześniej też popsikałam tutaj jeszcze tą główkę też lakierem, by ten kolor był taki sam, ponieważ gdy się psika lakierem bądź krochmali, zawsze kolor troszeczkę inny się wtedy robi tego naszego kordonka. I dopiero później przykleiłam klejem na gorąco. Tak? Więc teraz będziemy wykonywać swojego aniołka właśnie kordonkiem, który macie, który używacie na tą chwilę w waszych ozdobach choinkowych. Ja mam tutaj ogólnie kordonek Maksimum Przyjemności ze złotą nitką. Ja to nazywam stare złoto ze złotą nitką, a tutaj był wykonany z, z kordonka Maxi, czerwony. Więc będziemy robić sobie najpierw oczywiście główkę. Bardzo, bardzo prosta i do tego również nam będzie potrzebne jeszcze szydełko półtora milimetra, sorry, półtora milimetra, a także kulka y, styropianowa o średnicy dwa i pół centymetra. dwa i pół centymetra bądź dwóch centymetrów. Nie, to będzie dwa i pół. Dobrze, będzie dwa i pół centymetra obwód tej naszej, średnica naszej główki właśnie, które również wszystko oczywiście jest dostępne, tak samo jak i kulka, w moim sklepie Crochet Joanna, crochet myślnik joanna kropka p l. Pamiętajcie, oczywiście linki są wszystkie zawsze poniżej do mojego Pinteresta, tam jest mnóstwo inspiracji, do naszej grupy, gdzie będzie bardzo wyjątkowa super sprzedaż włóczki i makramy Lurex, również koton <clears throat> w czwartek o godzinie dwudziestej na mojej grupie Crochet Joanna na Facebooku. I wpadacie oczywiście też na sklep, a także na naszą właśnie grupę, by tam zobaczyć, co jest ciekawego właśnie w tej mojej grupie. Dzieje się naprawdę bardzo, bardzo fajnie, a niedługo, myślę, już będzie konkurs świąteczny. Dlatego zapraszam jeszcze bardziej i zachęcam do obejrzenia mojego filmiku i czekam na Wasze aniołki. Oznaczajcie je w udostępniając właśnie swoje zdjęcia z filmikami, dodając link właśnie do tego filmiku, bądź hashtag World, world bears, na przykład aniołek na szydełku, albo właśnie world bears. Byłoby mi bardzo, bardzo miło, żeby ludzie inni też wiedzieli, inni wiedzieli, skąd macie tego aniołka. Więc zaczynamy. Zaczynamy magicznym kręgiem, czyli owijamy sobie dwa razy na palec nasz kordonek, tak jakbyśmy sobie robili nasze maskotki. Wkładamy szydełko przez dwie pętelki, przeciągamy tą właśnie drugą, przeciągamy znowu przez to, co nam powstała taka pętelka. Teraz znowu zawsze przez te dwie niteczki, ponieważ tą będziemy zaciągać, żeby nam właśnie tutaj się fajnie wszystko e, po prostu połączyło. Przeciągamy przez otwór, znowu przez dwie pętelki i tak robimy teraz sobie słupki, cały czas przez, dwa, przez dwie, przez dwie pętelki i przez teraz dwie pętelki, które są na szydełku. Przeciągamy, robiąc właśnie jakby półsłupek. Pierwszy półsłupek, drugi półsłupek, trzeci półsłupek, czwarty półsłupek, piąty i szósty półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Wyszedł tam taki fajny łańcuszek z tej strony. I teraz zobaczcie, ta niteczka właśnie jest po to, by teraz to wszystko ściągnąć. I umieszczamy szydełko raz, dwa, trzy, cztery, pięć w szóstym tutaj naszym oczku. Było ciężko ułożyć szydełko, ale już się udało. I teraz wykonujemy oczko ścisłe. I raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Teraz będziemy wykonywać całość słupkami, czyli musimy teraz sobie zrobić w każdym oczku po dwa słupki. To jest pierwszy nasz słupek z, z oczek łańcuszka i w tym samym miejscu wykonujemy kolejny słupek, czyli nabieramy na szydełko, przerabiamy przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. I teraz znowu w każdym oczku po dwa słupki. Raz i dwa. I tak do końca, aż będziemy mieć dwanaście naszych słupków. Jesteśmy już przy końcu naszego rzędu. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tu będzie dziesiąty y, słupek, więc brakuje nam jeszcze dwóch. Ja wykonuję to w ten sposób, że w przedostatnim oczku, można powiedzieć, to by było już ostatnie oczko, wykonałabym dwa słupki, ale że nie chcę tutaj mieć dziury przez to oczko ślepe, jak to nazywam, to wykonuję w tym ostatnim jeden, na ocz-, jeden słupek i w tym oczku ślepym, że tak powiem, też jeden słupek. Dzięki temu rozłożyłam sobie te dwa słupki na dwa oczka i zakrywam oczko ślepe, dzięki temu nie mam żadnej dziury. I teraz liczę sobie zawsze, zawsze sobie liczę na początku dwa razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i wbijam się tutaj właśnie raz, dwa, trzy w trzecie moje oczko, wykonując właśnie oczko ślepe. Następny rząd to rząd taki sam jak teraz. Raz, dwa, trzy, który już był. Wykonujemy to samo. Było sześć półsłupków, dwanaście słupków i teraz będzie dwadzieścia cztery słupki, ponieważ w każdym oczku wykonujemy po dwa słupki. Tutaj od razu zaraz z boku będzie od razu już nasze drugie, jakby drugi słupek, ponieważ pierwszy był z oczek łańcuszka i znowu w kolejnym oczku po dwa słupki. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, czyli dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, dwadzieścia cztery słupki. Mam już dwadzieścia cztery nasze słupki, prawie dwadzieścia cztery, ponieważ teraz będę robiła dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty. Tak jak powiedziałam, tutaj ostatnie oczko to będzie to oczko ślepe, więc jego powiedzmy nie wykorzystywałabym, a w tym ostatnim zrobiłabym dwa, ale że ja nie chcę, by była dziura i tak samo robię w maskotkach, dzięki czemu nie widać praktycznie szwu, że robię właśnie oczkami ścisłymi, to wykorzystuję właśnie ten, y, tutaj oczko ślepe, jak to nazywam, i mamy jeden słupek w tej, w tym oczku i jeden słupek w tym oczku. I teraz jest dwadzieścia cztery, raz, dwa i trzy, w trzecie oczko tutaj ląduję szydełkiem i robię sobie oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Kolejny rząd wzrastający, jest to rząd jeden plus dwa, nazywam to tak dlatego, że w pierwszym oczku będę tutaj robiła sobie jeden słupek, a w kolejnym oczku dwa.
Dwa słupki. Raz i dwa. I znowu raz i w następnym raz i dwa. I tak do końca naszego rzędu musimy mieć o dwanaście więcej, czyli będzie trzydzieści sześć naszych słupków. Mamy już cztery rzędy. Na tą chwilę wygląda ta główka w ten oto właśnie sposób. Więc teraz będziemy robić sobie w każdym oczku po jednym słupku. No to pierwszy słupek, drugi słupek i tak dalej, i tak dalej, czyli w każdym oczku po jednym słupku. Tak, w każdym oczku po jednym słupku. I tak samo jak inaczej zakończam nasz y, rząd przy dodawaniu y, oczek, tak samo zakończam inaczej przy odejmowaniu bądź robieniu pojedynczych słupków właśnie w każdym oczku. I teraz to oczko właśnie ślepe wykorzystuję w taki sposób, że tu powinnam zrobić tylko ostatni nasz słupek, trzydziesty szósty, ale ja to robię w ten sposób, że przerabiam po prostu ten słupek tylko do połowy, wykorzystuję to oczko ślepe też przerabiając tylko do połowy. Po pierwsze, dzięki temu nie mam dziury, a po drugie to wtedy ładniej wygląda estetycznie. I przerabiam przez trzy pętelki, jako to będzie nasz i tak jeden słupek, więc tutaj, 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 tutaj słuchajcie, i tak się nic nie powiększy. Będzie taka sama ilość słupków jak była. Tylko że po prostu tutaj wtedy będzie ładne takie miejsce, że nie będzie widać właśnie takiej lekkiej, powiedzmy, dziurki. Raz, dwa i trzy. Oczko ścisłe. I raz, dwa, trzy. Teraz metoda jeden minus dwa, to co było wzrastające teraz będzie się zmniejszało, czyli jeden minus dwa, jeden zawsze oznacza to po prostu tylko ilość słupków pojedynczych, czyli na przykład dwa to dwa pojedyncze słupki, jeden to jeden, czyli teraz wykonujemy tutaj sobie jeden słupek, a minus dwa, tak jak było plus dwa, czyli było w tym jednym półsłupku, w, w jednym oczku były dwa słupki, minus dwa oznacza, że z dwóch robimy sobie jeden słupek, czyli robimy to samo, co robiliśmy przed chwilką przy kończeniu rzędu poprzedniego. Przerabiamy tylko słupek w połowie, potem kolejne oczko też przerabiamy tylko w połowie i mamy przez to jeden słupek. I znowu jeden słupek normalnie i kolejne dwa łączymy razem. Raz i dwa jako jedno. I tak dookoła naszego rzędu. Mamy skończony kolejny rząd i teraz właśnie jak kończę jeszcze taki rząd, ponieważ tam już widzieliście, jak to wszystko wzrasta, a teraz trzeba to jeszcze sobie ładnie zakończyć, czyli wykorzystać znowu to oczko ślepe. Powinniśmy w takim razie zrobić sobie tylko raz i dwa, te dwa oczka połączyć jako jeden słupek, ale ja to robię po prostu wyłącznie trzy razy, czyli nie dość, że dwa razy jak zmniejszanie jest, ale dodatkowo jeszcze ostatni raz, by też te oczko ślepe wykorzystać. Jeżeli ktoś nie chce, nie musi, nie będzie aż takiej większej, takiej po prostu większej dziury, ale no, o, wtedy i tak to wykorzystuję jakby jedno y, razem. Raz, dwa, trzy. I teraz już musimy tutaj włożyć sobie kulkę. Raz, dwa, trzy. Później będzie już ciężko włożyć. Chociaż no, dla chcącego nic trudnego, to zależy. Teraz będziemy wykonywać dwa oczka tutaj łańcuszka. Raz i dwa. I w kolejnym oczku, albo nie, zróbmy dalej jednak trzy, trzy. I teraz będziemy robić sobie od początku. Raz. Mamy już tutaj zrobione przez ten połowę po prostu słupka w tym oczku, połowę w tym oczku i razem. Czyli teraz cały czas robimy sobie minus dwa, czyli tyle razy, ile, ile nam wychodzi. Czyli do połowy robimy, przerabiamy tylko połowę słupka, połowę słupka też przerabiamy i razem wszystko. I tak cały czas do końca. Raz i dwa. I zawsze trzy pętelki na szydełku. I teraz na dobrą sprawę, gdybyśmy sobie zakończały albo byśmy sobie robili na przykład jakąś główkę, jakiekolwiek maskotki, nie wiem, aniołka i inne w ogóle rzeczy, to tutaj moglibyśmy sobie zrobić ten sam rząd, co teraz robiliśmy, powtarzając właśnie te kilka razy minus dwa, czyli dwa razem ze sobą łączymy oczka. A że tutaj ogólnie jest troszeczkę więcej miejsca, bo wiadomo, każdy kordonek jest inny, może być na przykład za mało właśnie kulki, bądź po prostu no, jakiś inny problem, to ja już tego nie będę robiła tego rzędu, tak jak robiłam to w tamtym aniołku, po prostu tylko zrobię to w ten sposób, że Obetnę sobie już teraz w tym momencie i będę przeplatała moją niteczkę. Gdyby to była kulka silikonowa, to by było bez problemu, byście sobie mogli zrobić to jeszcze raz taki sam rząd, jak teraz pokazywałam, a dopiero później to, co teraz robię. Ale że jest kulka, to wolę tego tutaj nie ryzykować i wolę sobie zrobić to w ten sposób. Czyli przekładamy raz w tą stronę, raz w tą stronę, aż do końca tutaj naokoło. Gdy mam już wszędzie dookoła owinięte, to teraz sobie śmiało ściskam, dlatego to musi być raz na zewnątrz, raz do wewnątrz. Tak, w ten oto sposób. Przekładam gdzieś tutaj naprzeciwko siebie szydełko. Przeciągam jeszcze raz, nie wyciągając, i przeciągam przez pętelkę. A resztę teraz chowam sobie pomiędzy moją robótkę, główkę, tam po prostu, gdzie żeby schować sobie tą moją wystającą niteczkę. Mamy gotową główkę. Pamiętając oczywiście o tym również, pamiętajcie też o tym, że jeżeli tu macie ten szew, lekki, akurat w tym przypadku kordonka będzie to lekko to widać, ale przy maskotkach tego naprawdę nie, słuchajcie, nie widać. I to zawsze musi być z tyłu. Tak więc to jest nasz przód naszej, naszego aniołka, główki aniołka. Tu zobaczcie, wygląda na przykład tył w ten oto sposób. Taka będzie już główka.